Cześć wszystkim. Cześć, witam wszystkich. Trochę dzisiaj do tego gołębnika przyszedłem. Dzisiaj byłem na rynku. Coś tam kilka sprzedałem. Ale to znikome sztuki. Bałagan już u mnie. Robiłem badania. Wszystko dobrze wyszło. Tam wyszło zero chyba osiem. Czy coś tam, bardzo minimalne kokcydie. Nawet lekarka mówiła, że to się nie ma czym tym przejmować, bo to... Ale podam im od kokcydii. On mówiła, że to każdy gołąb tam jakieś kokcydie ma. Robaczków nie ma, wszystko dobrze. Tylko jak coś kokcydie. No ale jak te kokcydie mogą nie być, jak ten dalej kuta chleje. Za przeproszeniem, kurde. Nie wiem. Od Sebastian tam mi mówił, żeby dawać takie tabletki. Póki te tabletki dawałem pięć dni, to było dobrze. Przestaję te tabletki dawać i on znowu leje, czyli ma chyba... Chyba ma te nery, jak się nazywa, skrzanione. Nic innego. Tu taki młodziak jeden. Niemiec. Tu jest, o, tu są dwa brejdaki. Znaczy to chyba będzie parka. To będzie chyba samiczka, a tamto samiec, jak widzicie. A to będzie chyba samiczka. No ja tam tego nie będę trzymał, bo po co mi tyle tego. To będzie chyba samiczka. A i tutaj taki żółtek jest. O, żółtek fajny, żółtek zostanie. Co to tą obrączkę? A nie, myślałem, że ci się zaczepiła ta obrączka. No. Tak, to no ładnie się nawet prezentują. Tak se chodzić, chodzą ładnie. No a ten tu mi się nie podoba na przykład. Trzeba będzie go sprzedać, ale... Ale powoli. Powoli, cały czas do przodu, jak to mówią. O, tu też młodziak taki. No już nie taki młody, ale młodziak. A tu chodzi samica, chociaż nie wiem. Tu takie tam... Trzeba tu już porządek zrobić, ale... Będę to robił w środę. Nie, w środę do pracy, w czwartek. Dzisiaj to miałem robić, ale nie mam w ogóle weny do tego. Zmarzłem na tym rynku dzisiaj, jak nie wiem co i mi się nic nie chce. Taki młodziaczek biały jeden. O, tam też dwa młodziaczki.
Ale mi się nic nie chce robić. Tu lustrzaczki. Pięknie się prezentują. Tu żółta samiczka. O. Na białym oczku wyszła. O. Tak się strasznie nakrywa ogonkiem. Tam jeszcze lęciak jest. No i tak to bywa. Ta się pierzy, patrzcie, ile piórło pod sobą takich. Trzeba sprzątać, bo już się mokro robi, brudno się robi. Więc już pora na ten. Ale jak to kolega mówił, chyba zdrowie jest, bo puch na tym. I ogólnie, ogólnie zadowolony jestem, że z tych badań nic nie wyszło. Wszystko dobrze. Tu też taki jeszcze młodziaczek jest. Tam gdzieś kurę już nie zabrałem jednej miski, już na jajkach siedzą. A to jeszcze tym trzeba pozabierać miski też, bo zaraz na jajka posiadają. Ogólnie to te miski chyba trzeba było już się wziąć i pomyć. Ale jakoś tak mi to opornie idzie wszystko. Tu malutka była chora, tu coś tam i tak. Samiczka. Taka to samiczka. Prawdopodobnie zostanie do rozpłodu, a jak będzie, to zobaczymy. Na razie wstępnie ma zostać, ale tu już mam chyba trzy zostawione, więc będę musiał wybrać spośród tych trzech. Tak samo to też zostanie, miało zostać, ale nie wiem. Ogólnie chyba, żebym też nie przesadził z tymi gołębiami, bo coś dużo tutaj zostawiałem tych gołębi. Dużo coś zostawiałem. Ten już ma, ma już sześć lat samiec. Traci, znaczy no, pierzy się teraz. Ale samica ciemniejsza, samiec jaśniejszy, a młode o takie. A tutaj też młodziaki te dwa po tej parze.
I tak to. Tam jeszcze parka jest. Tu trochę tych staropolskich się pozbyłem. Niemców jeszcze żadnego się nie pozbyłem. Ale pomału się pozbędę tego. Pomału. A jakoś nie wiem. Ogólnie nie mam weny do tych Niemców. I tak to leci. Chyba ta samica się sparowała z tamtym samcem. Z tym. Nie, to stary. Nie, to młody? To młody czy stary? Młody. Tego se zostawię. Samczyczka. Ogon jeszcze nie wypierzył do końca. Nie, nie dorósł mu jeszcze. Jeszcze trochę będzie miał lepszy. Taką miał zajebistą. Ty ogon, kurde, duży. Teraz na razie takiegoś, taki średni ma. No zobaczymy, co tu za rok będzie. Z tych gołębi. Co się zostawi, co się nie ten. Trzeba to w końcu zacząć liczyć, patrzeć i w ogóle. Ale jakoś tak to schodzi. Ze staropolskich to już wiem, co chcę zostawić. Zostawię tylko te i tam czerwone. I te może zostaną. To wszystko do sprzedania. Nie będę tych staropolskich trzymał, to za dużo i tak mam tego. Za dużo tych ras. Za dużo ras mam. To młody piszczak ładny talerz ma. Może coś z niego też będzie. A tutaj ten też ma talerzyk ładny. Ale on nie ma takiego koloru krwistego. Ten ma, o, po prawej jest super krwisty, a ten jest taki bledszy. No i tu jeszcze taki piszczaczek jest. No, już nie taki piszczaczek, ale piszczaczek. Ten to zadziora. Kurde, ale to jest taki agent. Pierzy się, tak strasznie się pierzy.
To też nie wiem, co to jest. Jeszcze chyba samiec będzie. To też nie wiem jeszcze, co będzie. Już czerwonych już mam ułożone. Trzy jeszcze nie wiadome. To nie wiem, co to jest. To nie wiem, co to jest. I, i to nie wiem, co to jest. To może samiczka będzie. No to chyba samczyk będzie. No to takie drobne, zgrabne jakby samiczka. A ten to wojak, kurwa. Z sierpnia jest, ale taki kurwa agresor z niego. Że masakra. Trochę głupio mi nagrywać wam, bo to naprawdę syf. Trzeba okna jeszcze pomyć, bo kurde. Patrzcie już co z tych okien. Już takie zamgulone. Trzeba będzie to zrobić. Ściągnij tę lotka. Tymi lotami sobie po, pościskają te ogony. Tamten samiec to z tych nowych nabytków. Zaczyna się coraz bardziej wyrabiać. Coraz bardziej mi się podoba. A ty kim jesteś? No, a ty to nie wiadomo jesteś. <coughs> Ty to to nie wiadomo jesteś. Taka pani z taką delikatną lentą strasznie. Trochę sina może nawet. A to do tego pana pójdzie. Tu jest jeszcze pani. Tu jest, tu jest para. Tak to. Nie wiem co mówić. To takiego samczyka uchowałem w tym roku. Lota teraz założył, ale godne uwagi.
Godny uwagi. I tak to. Dobra. Dzięki za oglądanie. Trochę dzisiaj taki nudny filmik. Jutro go dodam w niedzielę. Ale nie wiedziałem, co nagrać. Chyba że go nie będę dodawał. Sam nie wiem. Może najpierw obejrzę go, a dopiero dodam. Dzięki śliczne. Na razie, cześć.